Hej, witajcie po raz kolejny w Half-Minute Hero. Tak. No i pora na kolejną przygodę. Po tym jak załatwiłem już drogę do krainy śniegu, pora ruszyć trochę bardziej drogami wyższymi, które miałem. Zaraz wybiorę ścieżkę zakonnicy. Niestety muszę wymienić swoją nowo zdobytą tarczę kolczatą? O, tarczę czy jakoś tak. Nie wiem, jak to tam dokładnie w tłumaczeniu było. Wezmę sobie drill. Nie. Czy drill jest czasami gorszy od... Tak, jest gorszy od ten... Zaraz, a może waga? O jeden ten, waga... A nie, będzie to. Lepiej sobie wezmę ten włócznię. Nie wiem, czy będę robił... A nie, w sumie to zobaczymy, jak to będzie w tym, czy ta misja będzie długa, czy krótka, czy ten. Wtedy zdecyduję, czy będę robił teraz już po jednej misji i na odcinek, czy po prostu nadal będę robił po dwie. Ale to jeszcze zobaczę. Dobra. Przebicie przez ścianę, przebicie przez ścianę, czy jakoś tak. Hiech, hiech. Rzucam czar zniszczenia. A wszyscy bez przerwy gadają ten sam tekst. Wszystko, co pozostało, to czekać. Jestem bezpieczny tak długo, aż jestem ukryty za ścianą. Za tym wielkim kamieniem. Ci goście z góry zbzikują, kiedy zniszczę ten świat. Czy jakoś się będą przerażeni, jak zniszczę ten świat. Pora zniszczyć górę i cały świat z nią. Dobra, to zaczynam tutaj. Na wprost nas są góry tym razem. Wygląda na to, że jest tutaj też dużo dziur. Nie możesz przejść przez miejsca, gdzie są kamienie i dziury. I zamek władcy złego lorda znajduje się na szczycie góry.
Za tą ścianą. Wątpię, żebyś mógł zniszczyć ścianę dość łatwo. No, zastanawiam się, czy jest jakaś droga, żeby to zrobić. A tak przy okazji. Co? Jak ten facet zaprojektował tą górę? Powinna być jakaś podpowiedź dla ciebie. Nie rozumiem, o co biega. Dobra, tutaj jest tylko ten monument. Tutaj jest jakaś jaskinia. Ciekawe, co w niej jest. O, jakiś kamienny ten. Oj, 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 po mnie. Dobra. Już wiem, że tędy będzie ciężko przejść. Albo trzeba zdobyć po prostu wystarczająco dużą ilość levela, żeby po prostu... Ajajaj. Ale żem tu z bombą. A wy tu skąd? A wiem, nikogo nie było, a teraz tutaj nagle ten. Co? Zły lord? Pojawił się zły lord, więc... Jak to się mówi? Wódz północnej wioski kazał sprawdzić, co się dzieje. Dobra, co tutaj jest? Tarcza. Świecąca tarcza. Albo to jest po prostu lustrzana tarcza. Ty, a może to jest lustrzana tarcza z Dark Soula dwójki? Haha. <laughs> Chociaż wątpię, żeby nagle, kurde, pojawiały się te demony z tej właśnie tarczy. Dobra, wezmę sobie tu. Nikt się nie pojawił dodatkowy, więc tutaj nic nie ten. O, a tutaj pan, co tutaj ten? Hej. Więc jesteś podróżnikiem. Przechodzisz przez tą jaskinię, wspaniale. Nie mogę wrócić do domu, ponieważ było tam za dużo potworów. Co? Chcesz wielką bombę? O, w porządku. Przybyłeś całą drogę tutaj, więc dam ci ją. Chcesz, żebym powiedział ci, jak jej użyć? No tak, powiedz mi. O, proszę bardzo. Najpierw Bomby możesz użyć jedynie podczas walki, ponieważ jest niebezpiecznie. Reszta jest prosta. To jest jak używanie herbów. Kiedy ruszasz, nosisz ze sobą wielką bombę, możesz ją użyć przy użyciu przycisku X. Czyli praktycznie, no X na tym, na gamepadzie, więc... Kiedy ją użyjesz, polecisz do przodu w stronę potwora. Ale masz tylko jedną, więc bądź ostrożny, kiedy ją będziesz używał. Jeżeli z powodu zrobisz błąd, nie uda ci się zdobyć kolejnej. Do zobaczenia. Okej, czyli muszę wykorzystać bombę do pokonania złego lorda, stawiam na to. Taka jest moja teoria. Przynajmniej tak mi się wydaje, nie? Bo kto to wie. Na razie nic mi nie powiedzieli, więc... Dobra, tutaj ten. Cyk. Pójdziemy do wioski. Albo nie. Najpierw załatwimy jeszcze tutaj te jaskinie. I tego giganta. Chyba muszę użyć bomby na nim. W podróży przeciwko ten. Przyjmę tutaj sprawdzić rzeczy. Zły lord zbudował ścianę przy użyciu kamieni i ukrył się za nią. Kamienie z gór są bardzo twarde i ciężkie do zniszczenia, ale jeżeli posiadasz gigantyczną bombę, możesz je zniszczyć. Nie mam przy sobie jednej, ale ten, no, czyli po prostu musiałem zdobyć sobie tą w zachodniej wiosce te. Nie możesz pokonać potworów. Tak przy okazji dziękuję ci pomocy. Gigantyczna bomba jest w północnej wiosce, to już wiem. Czyli praktycznie jedyne co mi zostało to albo spróbować załatwić tego wielkiego giganta, który delikatnie rzecz mówiąc Którego jest ciężko pokonać. W sumie nawet nie wiem, czy dam radę w ogóle go pokonać. Bo mi tak daje po tyłku, że to się po prostu we łbie nie mieści. Aj, czemu ja się zatrzymałem na tym? Dobra, czyli praktycznie muszę wykorzystać tą gigantyczną bombę na jego. Czy ktoś przybył? Ukryję się za tą ścianą i będę bezpieczny. Spróbuj mnie pokonać. No, nie ma problemu. Bum. <laughs> Co? Ściana się rozwala. Niemożliwe. Aaaa, zniszczyłeś moją ścianę. Przegrałem. A ciekawe, czy jakbym użył gigabomby na tym golemie, który mi tak delikatnie rzecz mówiąc dość dużo życia odbierał, to dostanę coś. Ciekawe. Może dostanę. Jak ci się podoba moja bomba? To jest dziękuję za zniszczenie, za uratowanie świata. Do zobaczenia. O, jaki miecz ze skrzydłami. Przypomina trochę ten z Zeldy, no ale... A może to jest nawiązanie do tego? Kto to wie? Zły lord był kanciarzem, ponieważ ukrywał się za tą ścianą. Tak przy okazji znaleziono tutaj złoto. Kiedy zły lord został pokonany, powinieneś pomóc im wykopać trochę złota. Żartuję. Wiem, że musimy złapać Noira i możemy zdobyć jeszcze więcej złota po tym, jak pokonamy Noira, więc ruszajmy dalej. W sumie mam ochotę sprawdzić nawet, co się stanie, jeżeli już wykorzystam bombę na tego no, golema. Czy może dostanę jakiś nowy bajer dodatkowy, czy coś w tym stylu. Ale dobra, to najwyżej zobaczę za chwilę i wam pokażę, co mi wyszło z tego wszystkiego. Dobra, zobaczmy, co się stanie, jeżeli wykorzystam bombę na niego. Wysadziłem go i to jest koniec? Aha. No to skopałem. <laughs> He, he, he. Szlak. No cóż. Błędy chodzą po ludziach. Więc teraz będę musiał tłuc tą ścianę kamienną. Wychodzi na to.
I to zejdzie z miesiąc. A ona ma 1000 z czymś życia. Ta. Wychodzi na to, że po prostu po tym jak już jak wykorzystamy tą bombę, to jest przerąbane i nic nie dostaniemy za tego wielkiego golema. Więc nie jest aż tak fajnie, jakby mi się wydawało. Ale dobra. W sumie to potrwało ponad 10 minut, więc chyba raczej zostanę z tym, że to będzie kolejny odcinek. Nie będę już robił kolejnego. Dobra, to do zobaczenia w kolejnym odcinku z Half-Minute Hero. Na razie i cześć.